Dzień dobry, tutaj Pocket i przyszła właśnie moja paczka z nowymi mangami. Zobaczmy, co się tutaj kryje. Zamówiłem trochę tym razem. Dobra, chwilę to zajmie, żeby to dobrze rozpakować. Paczka jest dość mocno zaklejona. No dalej. Okej. Zobaczmy, jak to wygląda w środku, jak to wszystko pozabezpieczyli. Wow! Nieźle! Widać, że mocno to pozabezpieczali. Jak widać, dostałem fakturę. Mają jeszcze różne rzeczy, akurat takie, że partnerstwo takie na ich stronie, że jeżeli się u nich zamawia, to wtedy, no wiecie, ma się lepiej. O! O! I plany lekcji podwójne. Mam taki jak tropikalna rybka tęskniąca za śniegiem. Z dwóch stron. Niezły. Jaki jeszcze taki Kokoro Connect, to szczerze nie znam, ale może zobaczę. Jak jeszcze takie wkładki do czytania, żeby się nie zgubić. Wielki Kapłan Imhotep. Szczerze to nie znam. Ciągle jestem nowy, a zamówiłem trochę mang. I jeszcze Książę Piekieł. Nieźle to wygląda. O! Powietrze. Nieźle, ale naprawdę muszę przyznać, że bardzo dobrze to pozapakowali. Nic nie jest jak na razie uszkodzone. O! I teraz czas przyszedł na mangi. Plus ultra! Jak możecie zobaczyć. Okej. Mamy tutaj My Hero Academia numer 1.
Volume 1 i... Oh. M Lady. Giant Lady, z tego co wiem, ale... Tom pierwszy. Akademii Bohaterów. Pamiętam, że kiedyś obejrzałem pierwszy sezon tego anime i kawałek drugiego, ale jak próbowałem znowu wrócić do tego, to nie mogłem. Więc dobrze, że teraz mam to mangi, bo manga jest podobno lepsza. I w dobrym stanie, o. I od razu jeszcze tom drugi. Bo czemu nie? Naprawdę to dobrze wygląda. Mam tu jeszcze drugi tom Króla Szamanów z podwójną obwolutą. Czyli mam dwie okładki, mam takie dodatkowe. Mam taką. I pod tym jest jeszcze taka. Niestety można kupić taką jedynie na ich stronie. Taką wersję. Nigdzie indziej. Może załatwię u nich na zapasową, jako na zapas Króla Szamanów jedynkę. Żeby po prostu mieć. I od razu tom trzeci, który niby akurat jeszcze w kioskach powinien, takich jak Empik czy coś, nie ma, ale u nich już jest. Tom trzeci Króla Szamanów. Też z nową okładką. Co też dobrze wygląda. Ale załatwię tam ten tom pierwszy sobie innym razem, tak żeby po prostu mieć. Miło tak będzie mieć po prostu wszystko. Jak zobaczyliście, to mam już akurat 4 kolejne mangi, ale jest tutaj jeszcze tego więcej. <laughs> Kolejne rzeczy. Pierwszy tom Fairy Taila. Taki youtuber zagraniczny Just Stop raz o tym mówił, nie pamiętam nic, co o tym mówił, ale chciałem zobaczyć dla ciekawości tą mangę. Szczerze to mam od razu też tom drugi. Bo czemu nie? Iruma w Szkole Demonów, tom drugi.
<laughs> Jestem ciekaw, co w tym będzie. O, jeszcze tam trzeci. Irumki. Nieźle. Ale to nie wszystko. Z mang mam jeszcze taką specjalną. Obejrzałem praktycznie całe anime, a w piątek ten wychodzi film. Seven Deadly Sins. Tak, w dobrym stanie wszystko. Jest Hawk. Chrom, chrom. Mam jeszcze od razu tom drugi, gdzie jest Diane, Elizabeth, Meliodas i Ban. Jestem ciekaw, jak manga wyjdzie. Ale jak widzicie, to nie jest wszystko, co tutaj mam. Jak widzicie, tutaj mam jeszcze coś jeszcze. Jest tak, ponieważ zamówiłem jeszcze jakieś japońskie smakołyki. O! Powietrze w pudełku. Oj. O, i kolejne. Dun, dun. Jest Pocky. Jestem Pocket i mam teraz Pocky. Czekoladowe takie paluszki. Takie ciasteczka. Fajnie. Wii. Nic nie łapię z tego, co jest napisane. O! Przynajmniej tutaj napisali, co to jest po polsku. Przykleili naklejkę. Fajnie. O! I na koniec został jeszcze soczek, który chcę spróbować.
Mago malulecki! Co wydaje się być dość ciekawym soczkiem. I powiem, że nie. Czy to jest galaretka w środku? Czy co? Czy to... Co to jest? Nie mam pojęcia. Zobaczę w praniu. Dobra. Tak się sprawuje to, co zamówiłem. Mogę wam również tak pokazać. Nieźle. Dzięki za oglądanie. Jeżeli mi się wam spodobał, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Ja jestem Pocket z Anime My Pocket. I trzymajcie chwilę. Albo złapcie chwilę, jak wolicie. Pa, pa!